Otwieram rozprawę przed Sądem Rejonowym w Bydgoszczy, trzeci Wydział Karny. Będzie rozpoznawana sprawa Antoniego Bukowskiego. Rozpocznijmy od sprawdzenia obecności na sali rozpraw.
Białymstoku.
Czy stawił się prokurator Olgierd Pretorianin?
Jestem, Wysoki Sądzie.
Czy stawił się oskarżony Antoni Bukowski?
Jestem, Wysoki Sądzie.
Czy stawił się pełnomocnik oskarżonego?
Jestem, Wysoki Sądzie.
Czy stawił się świadek Kazimierz Wolski?
Tak, wstawiłem się, Wysoki Sądzie.
Czy stawił się świadek Mariusz Śląski?
Jest na sali.
Świetnie. Policja sądowa, proszę wyprowadzić tego wandala, co stanął przy mównicy. Dobrze. Udzielam głosu prokuratorowi.
Dziękuję, Wysoki Sądzie. Oskarżam Antoniego Bukowskiego o to, że w dniu 8 października 2025 roku w Poznaniu zakłócił mir domowy. To jest to przestępstwo z artykułu 193 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Na zasadzie artykułu 24 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Karnego, artykułu 31 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Karnego niniejsza sprawa podlega rozpoznaniu przez Sąd Rejonowy w Białymstoku. Prokuratura tutaj pod moim przewodnictwem oskarża Antoniego Bukowskiego o popełnienie przestępstwa z artykułu 193 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Oskarżony w dniu 8 października 2025 roku na terenie Poznania wtargnął na środek murawy miejskiego stadionu piłkarskiego. Zgromadzone dowody, w tym zeznania świadków oraz protokół zatrzymania, jednoznacznie wskazują na winę oskarżonego. Bukowski wtargnął na środek stadionu, do czego nie był upoważniony, co wyczerpuje znamiona czynu zabronionego określonego w wyżej wymienionym przepisie. Przedstawiony materiał dowodowy stanowi podstawę do wniesienia tego aktu oskarżenia. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję. Panie oskarżony, ile ma pan lat, skąd pan pochodzi oraz jaki zawód pan obejmuje?
Mam 25 lat, pochodzę z Krakowa, mam na imię Antoni Bukowski i na co dzień zajmuję się... Jestem sprzedawcą po prostu, no.
Sprzedawcą czego?
W sklepie zoologicznym.
Ale czego sprzedawcą?
No karm dla psów, kotów, no i takie inne.
Powiedzmy, że sąd panu ufa. Czy zrozumiał pan akt oskarżenia?
Tak, zrozumiałem.
Pouczam o prawie do odmowy składania wyjaśnień, prawie do wyjaśnień, prawie do odmowy odpowiedzi na poszczególne pytania oraz o konsekwencjach niewykorzystania swoich praw. Czy chce pan składać wyjaśnienia?
Nie, nie chcę składać wyjaśnień.
Dobrze. Proszę usiąść. Rozpoczynam postępowanie dowodowe. Czy strony mają jakieś wnioski dowodowe oprócz dowodów ujawnionych podczas postępowania przygotowawczego?
Nie mam, Wysoki Sądzie.
Panie mecenasie?
Nie mam.
Dobrze. Dobrze. Na projektorze wyświetla się dowód. Dobrze. Tutaj. Pyk. Telewizorek off. Proszę wprowadzić na salę świadka Kazimierza Wolskiego. Aha, jest obecny. Proszę podejść do mównicy. Panie Kazimierzu, jak się pan nazywa, ile ma pan lat oraz gdzie pan mieszka?
Nazywam się Kazimierz Wolski. Lat mam 25. Mieszkam w <clears throat> Poznaniu na ulicy 2137 papieża Jana Pawła II. No.
Pouczam pana o konsekwencjach z artykułu 233 paragraf 1 i paragraf 1a kodeksu karnego.
I
Czy strony składają wniosek o przysięgę?
Nie mam, Wysoki Sądzie, takiego wniosku.
Panie mecenasie?
Nie mam.
Dobrze. Słuchamy pana świadka.
Dobrze. Wysoki sądzie. Oskarżony. Ja jestem policjantem i podczas kiedy byłem na stadionie, bo dostałem wezwanie od ochrony stadionu, że biegał ten tutaj oskarżony po murawie. Więc zatrzymaliśmy go i nie wykonywał, zatrzymaliśmy go razem z posterunkowym ktoś IC i podkomisarzem. Zatrzymaliśmy pana oskarżonego. Początkowo odmówił wykonania poleceń, przez co musieliśmy użyć środku przymusu bezpośredniego. Trafił na PDOZ i złożyliśmy zawiadomienie do prokuratury. I to jest to, co się wydarzyło. Wysoki sądzie.
Dobrze. Czy strony mają jakieś pytania?
Ja mam, Wysoki Sądzie, pytanie tutaj do świadka, a mianowicie, czy to miało miejsce 8 października tego roku?
Tak, miało miejsce.
Dobrze, a czy może macie jakieś w tym celu zabezpieczone, prawda, dowody? Nie wiem, odciski palców, jak on tam mógł wejść?
No, moja kamera...
Tak zapytam.
Najprawdopodobniej, wie pan, jacy są kibice, musiał, ale najprawdopodobniej dostał się przez barierki lub płot, wbiegł na murawę. Ja, proszę pana, niestety nie wiem, ale jeszcze mam dowód w postaci mojej kamerki, którą noszę na swoim mundurze.
Dobrze, dziękuję. I nie mam więcej pytań, Wysoki Sądzie.
Dobrze. Panie mecenasie, pytania jakieś?
Nie.
Dobrze, pan świadek usiądzie.
Tak.
Proszę na salę wprowadzić Mariusza Śląskiego. Dobrze.
Witam.
Jak się pan nazywa, ile lat i gdzie mieszka?
Mariusz Śląski, mam 28 lat. Mieszkam w Poznaniu na ulicy Jana Pawłowskiego 12.
Pouczam pana o konsekwencjach z artykułu 2, paragraf 1 i 1a KK. Czy strony składają wniosek o przysięgę?
Tak.
Tak, Wysoki Sądzie.
Proszę tutaj stronę o powstanie.
I stanie przy składzie orzekającym. Oprócz pana oskarżyciela oczywiście posiłkowego. Dobrze, dobrze, dobrze. Pan oskarżony usiądzie. Proszę powtarzać za mną, panie świadek.
Dobrze.
Świadomy znaczenia mych słów.
Świadomy moich słów.
Proszę powtórzyć. Świadomy znaczenia mych słów.
Świadomy znaczących moich słów.
Pan się dobrze czuje?
Tak.
Proszę pana? Czy pan jest osobą trzeźwą w tym momencie?
Dobrze, jeszcze raz powiem.
Świadomy znaczenia mych słów
Świadomy znaczenia mych słów
i odpowiedzialności przed prawem,
i odpowiedzialności przed prawem,
przyrzekam uroczyście,
przyrzekam uroczyście,
że będę mówić szczerą prawdę,
że będę mówił szczerą prawdę,
niczego nie ukrywając z tego, co mi jest wiadome.
niczego nie ukrywając tego, co mi wiadomo.
Dobrze, strony proszę o zajęcie miejsc. Słuchamy pana świadka.
Potwierdzam to, że pan oskarżony weszedł na boisko,
Nie mówi się weszedł, tylko wszedł.
że ten oskarżony popełnił przestępstwo wtargnięcia na środek stadionu.
To tyle?
Mam dowód. Też noszę kamerkę. Mam wszystko nagrane. Drogi sądzie.
Teraz to nie ma jak tego zweryfikować, ale no dobrze. Czy strony mają jakieś pytania?
Nie mam.
Nie.
Dobrze. Proszę usiąść, panie świadek. Zakończam postępowanie dowodowe. Czy strony zgłaszają jakieś wnioski procesowe?
Nie mam. Wysoki sądzie.
Panie mecenasie, proszę usiąść.
Nie.
Dobrze. Przepraszam. Czas, zamykam przewód sądowy, czas na mowę końcowy stron. Udzielam głosu panu prokuratorowi.
Dziękuję, Wysoki Sądzie.
Wysoki sądzie, sprawa, którą dziś sąd rozpatruje, dotyczy czynu pozornie drobnego, a jednak niezwykle istotnego w wymiarze społecznym i moralnym. Oskarżony dopuścił się naruszenia miru domowego, wdzierając się do miejsca, które dla każdego człowieka powinno być przestrzenią świętą, do tutaj akurat stadionu. Jako iż stadion również tutaj jest własnością prywatną, a nie własnością państwa, należy on do klubu Lech Poznań, a nie do oskarżonego Antoniego Bukowskiego. Stadion jest miejscem, gdzie wszyscy powinni móc obserwować grę piłkarzy. Nie jest to miejsce do tego, żeby się bić, ani do tego, żeby, nie będąc piłkarzem, wchodzić na murawę piłkarską. Nikt nie wyraził mu na to zgody, on jednak dopuścił się wtargnięcia tam podczas meczu piłkarskiego. Wysoki sądzie, wnoszę o karę najsurowszą, która jest dopuszczalna za to przestępstwo, o rok pozbawienia wolności. Dziękuję.
Panie mecenasie,
Nie mam.
No ja mam.
czy pan oskarżyciel posiłkowy chce coś powiedzieć?
Nie mam.
Tak, Wysoki Sądzie.
Proszę wstać i pan mówi.
Dobrze. Wysoki Sądzie, <clears throat> chciałem dzisiaj też powiedzieć, że pan oskarżony nie tylko się, jak dla mnie, <clears throat> dopuścił czynu wejścia na murawę. Popieram też pana prokuratora wniosek o karę najsurowszą roku pozbawienia wolności, bo początkowo jeszcze nie wykonywał naszych poleceń i policja musiała użyć środku przymusu bezpośredniego wobec niego, żeby go wyprowadzić z stadionu. Więc tu też trzeba brać pod uwagę bezczelność, z jaką potraktował to jeszcze. W ogóle to nie jest w normie, żeby wchodzić na stadion piłkarski jeszcze nawet jak nie ma meczu, by... Nie wiem, jaki on miał w tym cel, ale ja bym jeszcze sprawdził jego stan psychiczny, ponieważ podejrzewam, że może być chory psychicznie, żeby wchodzić bezcelowo na murawę.
Przy okazji chciałbym zgłosić jeszcze jego dziwne zachowania na PDOZ-cie, gdzie zachowywał się w sposób bardzo dziwny. Najprawdopodobniej homoseksualistą, bo ze współzatrzymanymi robił dziwne akcje. Takie jak między innymi przytulanie od tyłu, co jest jak dla mnie bardzo dziwne. I to wszystko, co chciałem powiedzieć, Wysoki dziś sądzie.
Panie oskarżycielu, uważam, że komentarz na temat, że tak powiem, zastających homoseksualnych aktów jest zbędny, więc nie rozumiem, po co pan to powiedział.
Już lepiej wolałem wszystko powiedzieć. Panie Wysoki Sądzie.
Panie Wysoki Sądzie. Dobrze, dobrze. Czy oskarżony chce coś powiedzieć?
Tak, chcę coś powiedzieć, Wysoki Sądzie. Odnośnie tego homoseksualizmu, to ja tego nie chciałem. To kolega z celi, że tak powiem, zaczął nas ganiać po całej celi. Ja próbowałem uciekać i proszę mnie nie poniżać do takiego poziomu. Dziękuję, Wysoki Sądzie.
Dobrze. Proszę usiąść. Wyrok zostanie ogłoszony po naradzie. Sygnatura akt 3K 6741/25, wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej, Sąd Rejonowy w Białymstoku w Wydziale Trzecim Karnym w składzie następującym. Przewodniczący sędzia Sądu Okręgowego delegowany do Sądu Rejonowego Grzegorz Niedźwiecki, sędzia asesor sądowa Elżbieta Witek, ławnik Aleksander Wimotko, protokolant Jan Skibilicki. Przy udziale prokuratora Olgierda Pretorianina po rozpoznaniu na rozprawie w dniu 10 października 2025 roku w Białymstoku sprawy Antoniego Bukowskiego, syna Adama i Ewy z domu Bukowski, urodzonego 5 maja 2000 roku w Poznaniu, oskarżonego o to, że w dniu 8 października 2025 roku zakłócił mir domowy stadionu piłki nożnej. To jest o czyn z artykułu 193 paragraf 1 kodeksu karnego orzeka. Oskarżonego Antoniego Bukowskiego uznaje za winnego dokonania zarzuconego mu czynu wyczerpującego dyspozycję artykułu 193 paragraf 1 KK i za to na podstawie artykułu Paragraf 1 KK skazuje go, zaś na podstawie artykułu 193 paragraf 1 w związku z artykułem 37a paragraf 1 KK wymierza mu karę 100 stawek dziennych grzywny, ustalając wysokość jednej stawki dziennej na kwotę 50 zł. Na podstawie artykułu 627 KPK zasądza od oskarżonego Antoniego Bukowskiego na rzecz Skarbu Państwa tytułem zwrotów kosztów sądowych kwotę 500 zł oraz kwotę 2000 zł tytułem opłaty. Na podstawie artykułu 43b Kodeksu Karnego orzeka wobec, przepraszam, orzec wobec oskarżonego Antoniego Bukowskiego środek karny w postaci podania wyroku do wiadomości publicznej. Można się rozejść.